Także Paweł, no, kompletny mecz. W jubileuszu strzeliłeś bramkę w jubileuszowej godzinie <laughs> twoich urodzin, także chyba wszystko jest okej.
Ja myślę, że na pewno jest satysfakcja i jest radość, ale większa radość jest taka, że zespół prowadzi 4-0 i 3 punkty sobie dopiszemy. To jest najważniejsze dla mnie.
Strzelasz bramki i zbierasz kartki. To jest taka chyba twoja łatka już do końca życia.
No tak brzydko mówiąc, chyba się tego nie wyzbędę niestety, aczkolwiek uważam, że pretensje moje są słuszne i uzasadnione. Zawodnik po gwizdku kopnął mnie w piszczel, zresztą za chwileczkę z sędzią na ten temat porozmawiam i myślę, że to czerwona kartka powinna być dla niego, a nie żółta dla mnie. No ale może i dobrze, odpauzuję mecz teraz i będę gotowy za 2 tygodnie na mecz kolejny u siebie.